Jo, siemanko, z tej strony Alan, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ze mną jest Maciek, który nagrywa.
Siemano.
<clears throat> Dzisiaj pokażę wam takie coś. No, to jest takie duże cudo. Tu jest przód jak coś. Dużo rzeczy jest ruchomych, ale na, powiem, skąd nam przyszedł e, pomysł do głowy. E, pomyśliłem, że zbudujemy takie coś, ale e, nie, nie zbudowaliśmy tego statku, no bo trochę no, to nam dużo zajęło. Dużo nam to zajęło, więc... Ale mieliśmy gdzie, w takiej tu kabinie, ale zacznijmy od minifigurek. Yy, jest trochę dużo sprzętu i figurek. To zacznijmy może od figurek. Yy, no, może na pierwszy ogień niech pójdzie Alan. Yy, walizka, taka, no, no o, chyba w jednym zestawie taki klocek jest. W ogóle da się to otworzyć chyba. Tam w ogóle papier jakiś wsadziłem. Nie chcę pokazywać co, ale takie coś. Papier. Yy, łom w ręce. Zaraz wam pokażę, do czego on służy. Yy, taki hełm fajny z dwóch klocków. Taka sypka. Gdzieś tu, o. Taka sypka. I taki ten. Kostium taki. Z takim i z tyłu taki znaczek. Łom, o którym mówiłem, niebieskie spodenki. Teraz Maciek. Maciek ma aparat, jak standardzik. Zawsze wszystkie zdjęcia się robi. Yy, luneta z takim oczkiem na końcu. Czarne tu. Z dwóch klocków. No i Maciek ma taki strój jakby Batmana. I tu jakieś, nie wiem, jakieś czerwone klocki. Broda. I też ten się klocek z dwóch klocków. Taka szybka i taki szary. Teraz pokażę wam y, od tego łoma. Jest taka skrzyneczka. W środku takie pełno czerwonych y, tych rzeczy. Zaraz wam pokażę. Ja chyba łomem to zrobię. Jaki? Przed chwilą mi się udało. O! Jest pełno czerwonych klocusków. Takich. Taki jakiś ogień, jakieś kryształki. Fajne rzeczy. No i do tego służy łom. Ale żeby otworzyć, to trzeba trochę się wbić. Ale tyłem też możecie. Tu.
Yy, to wam mówiłam. Teraz takie przyrządzenie to było, jak to się nazywało? Yy, wykrywacz metali, no.
Wykrywacz.
Yy, z dwóch klocków, taki czerwony, tu jeden taki i tu taka ten. Powinien być taki, ale przecież trzeba patrzeć. W ogóle ten klocek jest bardzo fajny. Chyba najlepszy w tym zestawie.
No, wykrywka. Mi się też mega podoba.
To jest meteoryt, taki fajny. Z, z trzech części w ogóle. W środku jest taki czarny i dwa takie te. To trzeba tak włożyć i potem to zamknąć. I że meteoryt spada, jak się y, mocniej uderzy, to to wszystko rozpadnie się. Y, teraz taki wózeczek, to powinno służyć na ziemi bardziej, bo jak y, na przykład y, weźmiemy jakieś kryształki, zabierzemy je, kładziemy od razu na wózeczek i przewozimy je gdzieś. Teraz taki dronik, bardzo fajny. W ogóle z, y, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześciu klocków. Bardzo fajne w ogóle klocki. Taki brązowy dronik. I tu kręcony ten. No i tak, no.
Śmigło.
Yy, w ogóle chyba ten klocek mi się podoba. Dwie pizzy. <laughs> Pizza w nie wiem jaki ten.
Pizza w kosmosie.
No. Jak coś tam ci lata. To jest dwóch klocków. To jest taki, jakby tu powiedzieć, taki... Gdzie tym łomem spróbuję. Dobra, nie będę się męczył. To jest taki... To, to jest taki fajny klocek. Może będzie na tym, to wam gdzieś pokażę. Yy, ta walizka była. To teraz zabieramy się do tylu sprzęci. Może pierwszy pójdzie jakaś taka miksturka. To jest też z dwóch klocków. To jest taki fajny. To się to gdzieś tak można na palec. A tu jest taki zielony. To się tak wciska i jakby trochę tego jest wlane. Liścik. Nie wiem do czego, że można gdzieś go wysłać, jak gdzieś jesteś daleko, czy ten. Pieniądz. Fajny, yy, że na przykład yy, zapłacić, żeby jechać gdzieś rakietą. Płyta D V D do, oczywiście, do radia. Radio to jest fajne. Jakiś na przykład ludzik może sobie ustawić i chodzić i słuchać muzyki. Yy, kubeczek. Szkoda, że nie ma kawki w ogóle. W, w ogóle powinien być tu ekspres. Kema, kamera do jednego tam sprzętu, ale nam się nie zmieściło jak coś. No i trzy takie... Y, what, rozwaliło mi się, ładne.
I trzy petardy. Nie wiem do czego, może mogą służyć, na przykład może coś wystrzelić, czy tam coś. Jedna jest taka czarna z pomarańczowym, tak wygląda. Yy, fioletowa z szarym i niebieska z szarym. Fajne petardy. No i wasze ulubione.
No i gwóźdź programu.
No, gwóźdź programu. Chyba tego się doczekaliście. Dobra, sprzątamy wszystko. No bo za dużo.
Teraz coś o stacji kosmicznej opowiedz.
Ale o co chodzi?
O stacji. Co mamy w tej stacji kosmicznej?
No, na pewno są trzy pokoje. Jeden sterowniczy, drugi łazienka jest. Najważniejsza to dla mnie była przepychaczka.
Pokażemy.
Największa to była dla mnie przepychaczka. Nie mogłem się doczekać przepychaczki. Yy, oto tak z wszystkich stron wygląda. Taka jest. Może, może wam to wolniej zrobię trochę. O. Tak, możecie sobie obejrzeć. Dobra, jak już zatrzymałam się na tym, pokażę wam, że tu można otwierać. Tu jest taka wentylacja fajna. Tu można ruszać tymi, ustawić sobie, czy tu się idzie, czy tu się idzie. Tam są oczywiście drzwi, które prowadzą. Tutaj, tak się popycha. To, ale żeby tam wejść, nie trzeba zdejmować całego dachu. Wystarczy to podnieść. No i akurat jest wejście przy łazience. I zapomniałam wam pokazać czegoś takiego. Zgadnijcie, co to jest. Przepychaczka do... Ła! Przepychaczka do kibelka! To jest... Y, ja to robię w ogóle. Taka. To jest yy, z czterech klocków. Tu taki jeden kamyczek i dwa takie te. I którym się przytrzymuje. Tu jest yy, ten klucz francuski. Taki. No i tutaj, żeby wejść do kibelka. Niestety wam nie pokażę, chyba że mogę trochę rozebrać. Tu się zdejmuje. Tu trzeba ten dach i potem kibelek taki jest.
Tutaj są drzwi do kibelka.
No, w ogóle dwie. O, tu trzeba zdjąć, żeby w ogóle wejść. I tu jest ten kibeleczek. Wow, i teraz nie wiem, jak to zaczepić. To trzeba chyba zamknąć. W ogóle tego ja prawie nie budowałam, tej łazienki, tylko wujek. Yy, więc tu może wczepię.
Czekaj, ten, ten ci się...
No, jest. Będzie, będzie się trzymać. Teraz tutaj trzeba to włożyć. W ogóle wy też możecie tak zbudować. Ale na, na pewno dwa dni.
Tutaj mamy antenę ruchomą.
No, w sumie jeszcze była jedna, tylko nie wiem, gdzie ona jest. Dobra, nieważne. W ogóle ta antena to jest bardzo fajnym klockiem.
Tu jest y, silniczek i taki kręcony klocek we wszystkie strony. Teraz ta antenka. Antenka tu jest skręcona takim czymś, może nie zauważyć, ale jest. Tu takie, yy, taka antenka, tutaj. Tutaj też taki ruchomy. I tutaj z takim klockiem. Żeby zapie- Bardzo łatwo to działa. Taki ten. I nie wiedzieliśmy coś dać, ale ja zawsze lubię silniczki i przepychaczki. Yy...
Otwórzmy, co jest w centrum dowodzenia.
No ale jeszcze tego nie skończyłam. Od, od góry. Tu jest, nie wiem jak to może, numer. Nie wiem czy to zestawu, ale jakiegoś zestawu na pewno. Możecie się, tu możecie się przyjrzeć i napisać w komentarzach, jaki to jest yy, ten. Jaki to jest numer zestawu, czy tylko tak napisałem. Yy, tu się wkłada. No, tak łatwo trochę nie działa, ale silniczek i nie, nie wiem jak to można. Płyta, yy, no.
Wskaźniki, parametry jakieś tam.
No i teraz od środka. Od środka mamy, oczywiście widać, taki klocek. Bardzo fajny. W dwóch zestawach. W ogóle mogę wam pokazać, ale nie. Pokażę wam, ale to będzie z, nie z Lego City, tylko z takiego innego zestawu. Jego, o tu jest. Czekaj, gdzie? A tu. Taki, tu widzicie taki miecz i z nim jest taki właśnie ten klocek. Ten klocek, to jest ten klocek. No i go w tym zestawie go się dostanie. Na pewno w tych lodowych Lego Ninjago. Może mo mogę wam kiedyś nagrać taki film z takim helikopterem. No i z tym, jak go oczywiście zbuduję. Bo mam go trochę tam w tarafatach. Goście tu, te, to jest taki y, fajny klocek w ogóle z takim i, i z drugiej strony też jest. Tu jest szary i tu jest ten. Bardzo łatwo to działa, tak wczepić i na jakie miejsce chcecie, tylko na przykład nie na końcowe, bo wtedy to się nie zamknie. Czyli albo tu możecie, albo tu. Ja go dałam w sumie, gdzie go? Tu był. O, tu był. I bardzo łatwo się zamyka. Tu są dwa łóżka. Jedno jest z czterdziestką. No i tutaj jest Maćka. Mm, tu jest roślinka, taka fajna, która tu się kręci. kręci. Tam jest taka brązowa doniczka i taki kwiatusek. Tu jest komputerek, nie wiem czy zobaczycie, ale tam jest taki, widać to? Ten komputerek?
Czekaj, pokażemy tak.
Ten, taki komputerek tam jest, jakby taka mapa.
Radio.
Rad... Nie ma tu radia, jest taki...
Jest.
To, to jest ten, mm, pokażę wam od razu. To jest taki z dwóch klocków on jest, że y, to taki, taki się odczepia i jeszcze taka krótkofal, krótkofal.
Za blisko.
Yy, tu w sumie odłożę. Tu, tu jest taki złoty klocek, no i to z naszego pokoju. Oczywiście Maciek tu ma stopy, a tu ja mam głowę. Czyli nie chcę mówić, co to może być. Wąchanie stóp. Yy, no i to chyba... A nie, jeszcze tu ze środka będzie to.
Centrum dowodzenia.
Czyli tu można sterować w ogóle, tu ja tego nie dowodzę, więc tylko ja tu mogę być, więc może Maciek pokażę.
Tutaj mamy komputery, aparaturę sterującą stacją kosmiczną. No i to tyle, jeśli chodzi o centrum dowodzenia.
Yy, jeszcze i ten w ogóle ludzik tylko może się zmieścić. No, ja też mogę, ale nie wygląda, jakbym ja mógł sobie. Ja bardziej jestem w moim pokoju w obsłudze komputera. O! Jeszcze najważniejsze. W ogóle ten klocek bardzo trudno zdjąć, więc trzeba sobie kupić, znaczy nie kupić, w jakimś zestawie można dodać yy, klo, klo, klocek, yy, gdzie się ten, gdzie się zdejmuje. W ogóle to się trudno zdejmuje. Jakby Maciek pokażę, jak, jak to zdejmę.
Aha, jasne. Spróbujemy, może się uda. Aaaa!
Jak się nie uda, to pokażę przez środek.
Udało się.
O! I tu przez środek, jak widać, to jest tu taka mapa, jakby kosmiczna. Tam jest. Widać?
Widać.
I tam jest mapa. Jeszcze możecie zobaczyć, o, od środka tutaj. Taka od środka.
Wow, świetny widok.
No i to w sumie mogę zamknąć. Mogę wam więcej takich kosmicznych na przykład zbudować, ale nie smućcie się, bo to jeszcze nie wszystko. No i chyba teraz ogon jakby, taki ogonik.
Najważniejsze, panele słoneczne.
No właśnie, panele słoneczne. No to nie wiem, co by tu tłumaczyć, bo ja z takich rzeczy nic nie wiem. Dobra, yy, tu są...
Generalnie panele słoneczne zasilają nam całą stację kosmiczną.
No, ruszają się z takim... Te... To jest taki długi klocek wykorzystany. Żeby, w sumie, żeby to zamontować, trzeba zdjąć taki, ten, taki bolec i w taki włożyć. Yy, teraz może, co by tu pokazać? Teraz tutaj dwie takie brązowe silniczki i tu z tych dwóch i z tych dwóch. Tu jest taka antenka końcowa zakończona. I w ogóle tu, coś tu wymyśliłem takiego, że jak tu się zdejmuje, Można tu coś zrobić, że jak tu przytrzymacie, możecie coś też zrobić, że o, to trzymacie tutaj i tutaj też możecie. I że pokazujecie po prostu o tak. O, tak pokazujecie. Że to trzymacie. No i tu też może coś wykombinuję, żeby tak było. O. I żeby nie było w ogóle widać ręki. Kiedyś też mogę pokazać wam jeszcze jeden filmik, ale czekaj, o czym mogę o czymś zapomnieć, więc wam nie pokażę. O! Tutaj. To tutaj są takie fajne, y, taki uchwytek do gadania w ogóle, jakby. No, generalnie bardzo fajnie wchodzi, ale to nie są z tej, y, z LEGO firmy, więc musicie mieć z innej takiej. O, i taka, i czekaj, o, ta kamera, o której mówiłem, yy, działała właśnie do takiego klocuszka i go się tu tak wkładało. Jakbyście to zdję, zdjęli i to, ten, jeszcze ten, spróbuję zdjąć. Znaczy mam dużo takich zdejmowaczy, ale gdzieś jest w tamtej. W ogóle ta skrzynia LEGO, mam jeszcze więcej takich skrzyń, pełno tu jest LEGO. O, pełno, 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 więc nie chcę, o. Na przykład wam mogę pokazać, że kiedyś taki czołg miałem. Fajny czołg w ogóle był, duży. No gdzieś tyle, taki duży gdzieś. O, wszystko się rozsypało. Tu, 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 tutaj i tu. Dobra, to jest w ogóle nasz trzeci film. Ale nie, nie chodziło mi o to, żeby zamknąć z tą kamerą i bez w ogóle tego urządzenia, trzeba przekręcić kamerę. Zamykacie i jak otwiera ludzik, to na przykład kamera patrzy, czyli na przykład intruz otwiera i tu alarm jest. Tu powinien być statek kosmiczny, ale nie ma. Dwa światełka niebieskie. No i e, zapomniałam ten... A, w ogóle to mogę zdjąć. Dobra, potem to zrobię. No i że tu wszystko tu było. Popatrzę jeszcze ten. Yy, tutaj też w sumie. No i w ogóle fajne też okna. Tu są takie, nie pokazałam wam. W ogóle mo możecie też zobaczyć sobie od, od okien. Tutaj, tam. Takie. Yy, tutaj też. Jeszcze raz. I oczywiście też tutaj. Tutaj też. Jak coś, jak nie zobaczymy, to nic nie szkodzi. Przerwiecie i już. No i tył też bardzo... I, i, ten, i ten tył też bardzo fajny w ogóle jest. Od spodu takie te. No to chyba na, na tyle. Yy, zdrowego życia. <laughs> Nie no, żartuję. W ogóle yy, ten... Yy, nie no, nic nie będę gadał, po, po co. No, no to do zobaczenia w kolejnym filmie. No w sumie to jest trzeci, no to w czwartym odcinku. No i do zobaczenia, cześć.